No siemeczko, jestem Choco Craft, tutaj po długiej przerwie wróciłem i otwieram paczkę kart Update Edition. Edition. Niedawno doszły update'y, dzisiaj otwieram. Fajnie wyglądają, raz otwierałem paczkę, trafiłem Magic Momenta i Round of szesnaście Barcelony, Rising Stara. Ja oczywiście nie oczekujcie, że będę zbierał je, bo po prostu jeszcze uzbieram te dwie edycji. Więc otwieramy pierwszą paczuszkę. Aha, trafimy jeszcze fansa Messiego. To trzeba powiedzieć też. Kurde, nie mam jak sobie poradzić z jedną ręką, bo ja nagrywam też drugą. To... O, widzę, że odwrócone karty, więc zacznę od... Oj, odfrunęła mi paczka. Jakby tutaj to zrobić, żeby było widać wszystko. Ja nie wiem, jak to zrobić, żeby było wszystko widać. To się oprzeć. Hmm. Chyba że oprę o kosz na śmieci i będę wam pokazywał. Tak też można zrobić. Sorry, że tak dziwne nagrywanie. Więc widzicie, o, o i teraz patrzymy. Mam nadzieję, że to wszystko widać. Tutaj jest, się kryje. Sokratis na bazowej karcie. Safari. Ojej. Gibbs. Hoger. A pewnie tutaj. Tak, tak myślałem. Neuer na defensywnej karcie. Top player. I z tyłu. Uuu, Round of szesnaście Atletico Madryt. Ładnie, ładna karta, fajna. Szkoda tylko, że ją trochę zepsuli i się nie świeci w ogóle. To nie tak w ogóle, ale no mało się świeci. I to jeszcze nie koniec, bo mam jeszcze jedną paczkę do zaprezentowania, czyli wreszcie znalazłem, już myślałem, że nikt ich nie sprzedaje, ale znalazłem wreszcie UEFA Champions dwa tysiące czternaście, dwa tysiące piętnaście, bez update'ów, otwieramy od razu już bez żadnego gadania. I co tutaj mamy? Jeszcze fajne jest to w tych kartach update'owych, że e, tam na początku są specjalne karty, a, do, a dopiero potem bazowe. Proto, Milanow, Henderson, Cavani, super, mam go, ale fajnie, Abidal, no same powtórki, aż chyba pójdę jeszcze jedną paczkę kupić. Tak to już jest. Czekajcie. Mała przerwa, idę jeszcze jedną paczkę kupić. Żartowałem.